Rok zatem 1990 rozpoczyna w Polsce nową erę, erę samorządności. I w naszym mieście ten fakt niesie za sobą szereg zmian, społeczne poruszenie i obywatelskie wyzwolenie. Wybory w naszej gminie, pierwsze demokratyczne, 27 maja 1990 roku, odbywają się przy udziale obserwatorów zewnętrznych. Z ramienia Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej przedstawiciele holenderskiej prowincji Arnhem z burmistrzem Renkum Janem Verlindenem na czele nadzorowali wybory samorządowe w gminie Dębno. W kolejnych latach stają się oni aktywnymi, zaprzyjaźnionymi działaczami na rzecz dębnowskich placówek i społeczeństwa. A że prawdziwe i owocne, możemy o tym świadczyć, bo trwają do dziś i liczą sobie 20 lat współpracy z Dębnem, jak polska demokracja. W wyborach 1990 roku z 30 okręgów wyborczych wybrano 32 radnych, a pierwszą sesję Rady Miejskiej w Dębnie zwołano na dzień 6 czerwca 1990 roku. Pierwsza Rada Miejska ukonstytuowała się na sesji dnia 12 czerwca 1990 roku, wybierając przewodniczącego Rady w osobie pana Leszka Lulki. Pierwszym burmistrzem na kadencję 1990-94 został wybrany pan Roman Stryjewski, a 18 listopada 1993 roku burmistrzem została powołana przez Radę pani Danuta Leśniak-Hanecka. Członkami zarządu zostali Franciszek Kucharski, Andrzej Pisula, Jan Blicharz, Jan Franków, Zenon Myszkowski, Piotr Wojewoda, Ryszard Patkowski. 12 czerwca 1990 roku ustalono herb miasta i gminy Dębno, a 3 lipca 90 roku uchwalono statut miasta i gminy Dębno. Rada tej kadencji odbyła 46 sesji i podjęła 324 uchwały. Kolejna kadencja to lata 1994-1998. Wybory odbyły się 19 czerwca 1994 roku. Na tą kadencję wybrano 28 radnych. Przewodniczącym Rady został Jan Baranowicz i krótki czas funkcję tę pełnił pan Brunon Konecki, a potem Jan Baranowicz. Zastępcami przewodniczącego Rady byli Franciszek Herden, Jan Blicharz, a później Antoni Dobropolski. Burmistrzem został wybrany Janusz Kotas. Następnie Andrzej Brzozowski pełnił funkcję burmistrza jako Pełniący obowiązki. Było to od 2 października 1995 roku do 21 grudnia 1995 roku. 21 grudnia 1995 roku Rada powołała na burmistrza Ryszarda Święcickiego, który pełnił tę funkcję do końca kadencji, to znaczy do roku 1998. W skład zarządu tej kadencji weszli Jan Blicharz, Franciszek Kucharski, Ryszard Mielcarek, Krzysztof Okupski, Edward Sawicki. Rada tej kadencji odbyła 48 sesji, podjęła 309 uchwał. Kolejna kadencja to lata 1998-2002. W wyniku wyborów dnia 11 października 1998 roku wybrano 28 radnych. Przewodniczącym Rady Miejskiej został Stanisław Łąk. Zastępcami byli Antoni Dobropolski i Grzegorz Kujda. Burmistrzem wybrano Ryszarda Święcickiego. Zastępcą został Zenon Myszkowski. Zarząd stanowili Wacław Baranowicz, Józef Głuszko, Czesław Krzemiński, Sławomir Lenartowicz, Stanisław Lenkiewicz. Rada odbyła 59 sesji i podjęła 429 uchwał. Zmiany ustawowe w 2002 roku wprowadziły ograniczenia liczbowe składu Rady i dopuściły wybory powszechne burmistrzów. W wyborach powszechnych dnia 27 października 2002 roku wybrano burmistrza miasta i gminy Dębna Piotra Downara. Zastępcą został Jarosław Ostry. Wybrano 21 radnych na kadencję 2002-2006. Na pierwszej sesji 27 listopada 2002 roku wybrano przewodniczącego Rady Miejskiej Helenę Sługocką. W kadencji Rada odbyła 70 sesji i podjęła 436 uchwał. Kolejna kadencja to lata 2006-2010. Rozpoczęła się wyborami 12 listopada 2006 roku. W powszechnych wyborach wybrano burmistrza miasta i gminy Dębno. Ponownie burmistrzem został Piotr Downar. Zastępcą Jarosław Ostry. W powszechnych wyborach wybrano 21 radnych, a na pierwszej sesji w dniu 27 listopada 2006 roku wybrano przewodniczącego Rady Helenę Sługocką.
Na przestrzeni 20 lat zmienia się krajobraz Dębna i gminy, a władze miasta kierują aktywność na zaspokajanie najpilniejszych potrzeb mieszkańców. Wyznaczono najważniejsze kierunki rozwoju miasta i gminy. Opracowano i uchwalono strategię rozwoju miasta i gminy na lata 2007-2013. Uchwalono wieloletni plan inwestycyjny w ścisłym powiązaniu z planem finansowym, budżetem gminy, modyfikowanym w kolejnych latach. Sprawą priorytetową stają się nakłady na inwestycje, które mają podnieść poziom życia mieszkańców, wyposażyć w niezbędną infrastrukturę, podnieść poziom i zapewnić bazę edukacji dzieci i młodzieży, wyjść naprzeciw aktywizacji społeczeństwa do samodzielnego działania, tworzenia prywatnych zakładów pracy, własności w dziedzinie mieszkalnictwa, budownictwa prywatnego, przekształceń prawa wieczystego użytkowania na własnościowe i inne. Wydarzeniem staje się w 1990 roku odkrycie złoża gazu w Różańsku. W 1993 roku stwierdzono, że w sąsiedztwie wsi Mostno, Barnówko-Buszewo znajdują się największe w Polsce złoża, które ocenia się na 64 miliony ton ropy naftowej i 29 milionów metrów sześciennych gazu. W pierwszym kwartale roku 2000 rozpoczęto przemysłowe wydobycie kopalin, a budżet miasta zyskał dodatkowo około 10 milionów złotych rocznie, co jednomyślnie przeznaczono na rozwój miasta i nowe inwestycje. Jednym z priorytetowych zadań staje się kanalizacja północnej części miasta. Sieć otrzymały ulice Zielona, Nizinna, Hołdownicza, Rolnicza, Pługowa, Kosynierów, Pogodna, Mireckiego, Pierwszej Armii Demokracji, Osiedle Dzicze oraz wsie Dargomyź, Cychry. Obecnie wchodzi w realizację wielomilionowa inwestycja budowy kanalizacji w północnej części gminy Dębno w obszarze Natura 2000. Przez kilka kolejnych lat modernizacji i rozbudowie podlega miejska oczyszczalnia ścieków, między innymi wybudowano bioksyblok numer 2. Wodociągi zyskują wsie Dolsk, Ostrowiec, Dyszno, Grzybno, Młyniska. Nową jakość zyskują ulice i chodniki, które podlegają systematycznym remontom, modernizacji bądź budowy od podstaw. Do takich zaliczamy remont ulicy Adama Mickiewicza wraz z budową chodników, zmienia się otoczenie i wygląd mostów przy ulicy Mickiewicza i ulicy Słowackiego, Przebudowie poddany jest Plac Konstytucji 3 Maja, kiedyś Plac Światowida, ulica Armii Krajowej była Żymierskiego, ulica Kostrzyńska, Harcerska, Zachodnia, Pierwszej Armii, Włościańska, Poprzeczna, Głowackiego, Ofiar Katynia, Hołdownicza, Zielona, Spokojna, Droga Zielona, Waryńskiego z Zatoczką Deptakiem, Gorzowska, Parkowa, Północna w części, Racławicka, część od ulicy Poprzecznej, Kosynierów, Osiedle Siewna, ulica Siewna, Moniuszki, Juranda, Kwiatowa, Jaśminowa, Słoneczna, Różanna, Pługowa, Mała, Daszyńskiego, Jeziorna, Grunwaldzka, Chrobrego w części, Jana Pawła II, a również droga w Oborzanach.